Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Mildred Soho i przyszliśmy tu dzisiaj na śniadanie, mimo że zazwyczaj nie chodzimy na śniadanie na miasto, bo pijemy sobie soki albo jemy sobie jakieś owoce, to dzisiaj postanowiliśmy też dla Was przyjść, przetestować kilka opcji śniadaniowych. To jest jedna z najlepiej ocenianych tutaj w Londynie miejscówek, jeśli chodzi o śniadanie i nie tylko, bo w porze obiadowej można tutaj zjeść też różne inne rzeczy. No i co, bierzemy się za jedzenie i zaraz Wam powiemy, co i jak wygląda. Ceny są takie dosyć atrakcyjne, bym powiedziała. Na porcje bardzo duże, co możecie sami zobaczyć. Po pierwsze, bardzo pięknie podane, po drugie, bardzo duże porcje, bo te pancake'i naprawdę są przeogromne i jest ich tutaj chyba około 5. No, jeśli chodzi o porcję Amelki, to też jest bardzo duża. Denis dostał tosta z awokado i z salsą, który no właśnie jest dosyć malutki w porównaniu do reszty i akurat Denisowi nie smakuje.
Akurat na śniadanie wielkość jest okej, ale mi po prostu to nie smakuje.
Tak, dokładnie. No na przykład dla mnie to jest porcja nie do przejedzenia, a ja jem dużo, więc uważam, że spokojnie byśmy się we dwójkę tym najedli. A ogólnie jeśli chodzi o smak, no to dla mnie jest przepyszne. Amelka? Też dobre. Denis, a ty jak oceniasz resztę?
No, wszystko mi smakuje oprócz mojego tosta.
Okej.
Jajecznica, wszystko bardzo fajne, ziemniaki super, pancake'i bardzo dobre.
Właśnie ja jestem trochę sceptycznie nastawiona do tofucznicy, bo czasami bywa taka sucha i dziwna w smaku, a ta jest pyszna i taka bardzo aromatyczna, jest na dodatek papryki, więc bardzo fajnie to smakuje.
I nie wiemy, ile jest tutaj tradycji w tym tradycyjnym angielskim śniadaniu, ale widzę, że jest fasolka, kiełbasa, jakieś tam, można powiedzieć, jajko. Nie wiem,
No tak, to bardziej jako jajecznica.
czy tam mają być ziemniaki, no ale coś takiego tutaj jest po prostu.
Tak, dokładnie. A w następnym miejscu widzimy się na obiedzie. Po lekkich przebojach dotarliśmy na obiad. Trudno nam tu było trochę dzisiaj dotrzeć, bo naprawdę długa droga za nami, ale jesteśmy w sumie o godzinę później niż mieliśmy dotrzeć. Jesteśmy w restauracji Purezza, która ma w swojej ofercie pizzę. I jak się okazało na miejscu, ma też ofertę bezglutenową. Ma całą kartę z glutenem i bez glutenu. Są tutaj pizze, można też sobie za 18 funtów zamówić 3 takie małe talerzyki i spróbować 3 różnych dań. No bardzo fajnie generalnie ten lokal wygląda, mają tu taki wielki piec, w którym robią pizzę. Ważne jest też to, co bym chciała dodać, że oni te sery tutaj wegańskie Robią sami. Jesteśmy bardzo ciekawi, bo z serami wegańskimi bywa różnie. Czasami mają tendencję do smakowania jak plastik. Jedliśmy tylko jedną taką turbo dobrą wegańską pizzę we Włoszech i to też był jakiś właśnie typowo włoski ser, który wytwarzała jakaś tam włoska manufaktura sama. No więc jesteśmy ciekawi, jak to będzie smakować. Zamówiliśmy sobie dwie różne pizze i do tego talerzyki, więc zaraz wam wszystko pokażemy. Dobrze, Denis, możesz oficjalnie zacząć testy.
Jedna z ważniejszych chwil w życiu.
Dokładnie. Czy to jest dobry wegański ser?
To jest dobry wegański ser. Nie smakuje plastikiem.
Teraz Amelcia.
Nie wiem właśnie.
Nie wiesz?
To za bardzo. No. Ten ser jakby jest bardzo gęsty.
Okej.
Tam było za dużo dodatków. Musisz spróbować sam ser, no dawaj.
Okej.
Co powiesz?
Dobry?
No, spoko, to jest zarąbisty dobry ser.
Okej. No ale generalnie jakby sama pizza wygląda bardzo efektownie. Jest super taka wyrośnięta po bokach. Ten ser też wygląda spoko. I moje ciasto bezglutenowe, o dziwo, smakuje jak glutenowe, jest przepyszne. Jeśli chodzi o moją pizzę, to przyznaję, że jestem pod ogromnym wrażeniem i sera, i ciasta, bo naprawdę jak na bezglutenowe, to smakuje turboglutenowo. Nie jest takim laciem, który człowiek po prostu żuje jak gumę. 11 na 10.
Jeżeli chodzi o te małe dania, to moja sałatka Cezar jest taka, nie jest niedobra, ale jest po prostu taka mało, mało smaku ma.
Brakuje jej trochę smaku, tak.
Zjadliwa spoko, ale mało smaku. Ja ogólnie z sałatek to tylko Cezar, więc nie jadłem sałatki. Jadłem jakieś tam sałatki, ale Cezara już akurat długo nie jadłem, nie?
Aha. A spróbuj może tamten chlebek czosnkowy, bo jestem bardzo ciekawa.
A on jest z serem, tak?
Tak. Tak, tam jest w środku świeży czosnek.
Okej. Nie mam jakiegoś takiego mocnego odczucia czosnku.
Tak?
No.
Daj skosztować. No nie.
No.
Ja bym liczyła, że to będzie bardziej aromatyczne.
Bardziej czuję ten, nie wiem, rozmaryn to jest, tak?
Tak, bardziej czuć rozmaryn niż czosnek. No ale jest smaczne też ogólnie.
No tak, spoko do sałatki czy coś fajne, no.
Tak.
Specjalna instalacja Amelki, żeby się nie ubrudzić przy jedzeniu. Denis powinien to opatentować, bo to jest jego pomysł. Teraz Amelka będzie próbowała mięsnych pulpecików zapiekanych w piecu z serem i z parmezanem. Ja uważam, że są przeboskie. Soczyste, aromatyczne i dosyć mięsne.
Dobre, nie?
Dobra, co? Naprawdę wspaniałe są.
Nie no, miejscówka jest super, no.
No. Bardzo dobre. Bardzo. I jakby fakt, że jest całe bezglutenowe menu i każde danie możecie wziąć w wersji bezglutenowej. Wow. Z racji, że ja widziałam, że to miejsce ma kilka lokalizacji, <clears throat> to trochę się bałam, że tak będzie sieciówkowo i że nie do końca będzie dobra jakość tego jedzenia, że będzie takie, no takie chamskie w smaku, takie typowo fast foodowe, a było naprawdę pyszne i aromatyczne i naprawdę się zaskoczyłam, jeśli chodzi o tę bezglutenową opcję. Mieliśmy iść na kolację, ale jest w sumie godzina 17, a jeszcze nas czeka droga do hotelu, a o 4 nad ranem musimy wstać, bo wracamy do Polski, więc postanowiliśmy, że dodamy wam jedną miejscówkę, w której byliśmy na obiedzie, jako taką opcję na kolację, bo była super. Miejscówka to Tofu Vegan. No i jakbyśmy tak mieli wszystko podsumować, to cenowo wszystkie miejscówki były bardzo podobne. Wszędzie zostawiliśmy około 50 do 60, 70 funtów. Jest to dużo, jakby przeliczając właśnie na takie kwoty nasze polskie. No ale generalnie w większości miejsc te ceny tak wyglądają. Każde miejsce dolicza sobie też już innego tipa do rachunku, bo właśnie też się zastanawialiśmy, czy dawać napiwki i tak dalej, ale tipy już były po prostu doliczone do takiej końcowej ceny. Jesteśmy w restauracji Tofu Vegan, która jest taką autentyczną chińską restauracją, gdzie możecie spróbować takich właśnie autentycznych smaków w wersji wegańskiej. No i na pierwsze, co jest fajne w tej miejscówce, to że nie właściciele, chciałam powiedzieć właściciele, to to, że osoby, które tutaj pracują, no podrzucają wam jakieś rekomendacje na zasadzie, że warto tego spróbować, co jest najczęściej zamawiane. Pytają też, czy wcześniej jedliśmy takie różne rzeczy i tak dalej, no bo to są jakby też specyficzne smaki. Więc zaraz wam pokażemy, co sobie zamówiliśmy. No zapowiada się ogólnie spoko. Pierwszą rzeczą, którą dostałam, jest taka wegańska ryba i do niej są tutaj takie bułeczki. Nie wiem, czy to są bułeczki a la bułeczki bao. I mam wsadzić sobie tą rybę do środka tej bułki i pomieszać z sosem, więc zaraz spróbujemy. To dobry sos, ale pikantne. Wow. Dobra, próbujemy.
Smakuje jak ryba.
To źle?
Dla mnie trochę tak.
Okej.
Bo ja nie lubię aż takich mocno odtworzonych smaków, jeśli chodzi o wegańskie jedzenie. Generalnie uważam, że to będzie idealne danie dla osób, które tęsknią turbo za rybą, bo smakuje to mega autentycznie. I zaraz się dam spróbować.
Okej.
Ja takich smaków nie szukam, więc dla mnie to jest takie 6-7 na 10, bo zbyt mocno rybne. No ale tak jak mówię, jak ktoś lubi rybę, a nie chce jej jeść z jakichś powodów, albo nie wiem, nie może, no to wow. Denis teraz bardzo rybne, co?
Bardzo, ale bardzo dobra.
No smaczne, tak, ale
Fajnie przyprawiona, bardzo mi smakuje to. No.
Amela ma makaron w syczuańskim stylu. Co sądzisz, Amela?
To jest taki chiński makaron?
Smaczny?
A mogę też spróbować tą rybę?
Oczywiście.
Możesz. Szpinak jest boski, mega aromatyczny, delikatnie czosnkowy, pikantny, czuć mocno sos sojowy. Bardzo dobry. Denis zamówił tofu. Nie wiem niestety, co to za tofu, ale wygląda mi na jakieś tofu w sosie słodko-kwaśnym.
Zaraz się dowiemy. Zdecydowanie, zdecydowanie. Nie, tak jest w sosie, no. Jakiś taki na takim gorącym półmisku to jest chyba, nie?
Próbuj, Denisie. Tak. Jest tutaj taki gorący półmisek. Jak przyszło, to jeszcze skwierczało.
Tak.
Też pyszne?
Mm.
Okej.
No nie wiem, bo jest jeszcze tak gorące. Ale zobaczcie, ona jest jak galaretka.
Tak, bo ona jest na pewno w mące ziemniaczanej, wiesz?
Ja wiem, kiedyś jadłam takie tofu, które miał taką, że tak, trochę to było takie żelowe.
Mhm.
To było bardzo dobre.
Wontony to jest jedna z tych rzeczy, którą kochamy najmocniej na świecie i szukamy zawsze odniesienia do tych naszych jednych ulubionych.
Daj widelec.
Dam ci na talerzyk.
Denis, masz tę sposobność, możesz spróbować pierwszy.
Dobra, ale możecie mi dać gdzieś dwa?
Pierwsza musi Amelka, bo nie przetrwa.
Ja potrzebuję dwa.
Ona nie przetrwa. Uwaga. Zupka chińska bifon.
Tak?
Mhm.
Okej.
Znaczy, że nam dobre.
Czyli pyszne.
Bardzo dobre. <laughs> Nie, ale serio.
<laughs> Jakie mają nadzienie?
No właśnie nie czuję, co to jest za nadzienie.
Okej.
Ale ogólnie w posmaku taki właśnie takim trochę daje takim bifonikiem.
Okej.
Musisz spróbować.
Może glutaminian monosodowy. <laughs> Taste check.
Czujesz to, co ja czuję?
Tak.
Ewidentnie, nie?
Mhm.
Skąd?
Znaczy, to nie znaczy, że to jest złe, tylko po prostu
Wiecie co, ja znam ten smak. Tylko nie pamiętam, jaki to smak, ale znam ten smak i bardzo dobry.
Tak, ale ja wolę jednak, kiedy wontony są takie duże, takie jakby leżące.
jedliśmy lepsze, no.
Jedliśmy na pewno dużo lepsze, tak.